Witajcie, tym razem mam dla Was coś nie z polskiej stajni. Mam grę z zagranicy, z wydawnictwa Cranio Creations. Jest to Echoes of Time. Jest to gra, która się ukaże na tegorocznym Essen. Ja jestem Cyprian. Zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej.
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.
Echoes of Time to gra, której współautorem jest Simone Luciani i bardzo byłem ciekaw, kiedy dostaliśmy informację, że mamy możliwość pokazania polskim graczom właśnie tego tytułu od Cranio, wiedząc z tyłu głowy i mając świadomość, ile zachwytów ze strony Jaro słyszałem o tym autorze, więc oczywiście chciałem zobaczyć i rozbudziło to moją ciekawość, co mnie czeka w jego nowej grze. Tutaj wcielimy się w przywódców, którzy będą tworzyli drużyny, bo chcemy pozyskać władzę nad źródłami mocy, które się znajdują i dzięki właśnie pozyskiwaniu naszych nowych towarzyszy będziemy podbijać te źródła i to będzie naszym celem w rozgrywce. Oczywiście oprócz pozyskania jak największej ilości punktów. W grę zagramy od 2 do 4 osób. Na pudełku mamy wiek 12+. Myślę, że tutaj możemy spokojnie szacować ten niższy wiek. Jeśli gracze są bardziej ograni, bo grafiki są przepiękne. Jak dobrze wiecie, ja uwielbiam cieszyć oko pięknem wykonania danej gry. No tutaj jest na czym zawiesić oko i to naprawdę będzie radoszka. Czas trwania rozgrywki 45 minut. Tak, a wręcz nawet można się postarać i zejść na dużo niższy czas tej rozgrywki. Dużo zależy od tego, jak bardzo będziemy dla siebie wredni i jak szybko wykonamy oczywiście tutaj kroki potrzebne do wykonania końca gry. Słuchajcie, przybliżę Wam teraz troszeczkę zasady tej gry i jak tutaj wygląda przebieg pozyskiwania tych właśnie naszych towarzyszy, jak wygląda ten mechanika czasu tutaj zastosowana. Więc nie przedłużając, zapraszam. W Echoes of Time każdy z graczy uzyska planszetkę, na której będzie przebiegał czas tutaj pojawiania się jego kompanów w podróży. Otrzymamy 6 kafelków, które będą prezentowały rysunek, który mamy na planszetce i będą one wszystkie zgodne w rewersie naszego koloru, jaki sobie wybraliśmy. Jedna płytka zostaje na zewnątrz. A teraz dajcie chwilę, ułożę swoją planszetkę. I ułożyłem moją planszetkę. Prawidłowo wszystkie kafelki zostały przeniesione. Dodatkowy kafelek ląduje z tej strony. Bardzo ważne, ten kafelek wylądował z tej strony, bo symbol, który tutaj widzimy, symbolizuje, jakie efekty będą mogły być odpalane na naszych bohaterach, którzy są już aktywni. Cała walka rozgrywki będzie się toczyć o te właśnie tutaj karty, które są wyłożone. Są to źródła. Na każdych źródłach mamy efekt pozyskania tego źródła, w zależności od tego, jaką akcję wykorzystamy. Czy to zrobimy przejęcie, czy fortyfikację. A tutaj mamy dodatkowy efekt właśnie zgodny z tym płomienkiem, który wcześniej wspomniałem na tym niebieskim kafelku. Mamy też pulę punktów zwycięstwa, jest ona globalna i jest wielokrotnością 12 w zależności od liczby graczy. A to jest token pierwszego gracza. Mamy również deck, z którego będziemy dobierać naszych bohaterów na naszą rękę. Tutaj, żeby pokazać Wam, są jeszcze inne źródła, które odłożymy do pudełka do kolejnych rozgrywek, żeby nie było nam nudno. Dodatkowo na ręku otrzymamy 7 wyjątkowych bohaterów, ale oprócz bohaterów będą tam różnie znajdować się artefakty. Wspomniane artefakty będą nam dawały dodatkowe efekty oraz ułatwiały nam rozgrywkę, boostując nam tutaj naszą machinę, którą będziemy budować. Co musimy wiedzieć, żeby móc zagrać odpowiednią kartę? Mianowicie, jaki jest jej koszt. Zawsze mamy zobrazowany koszt tutaj w lewym górnym rogu. Pokazuje nam, ile musimy odrzucić kart oraz na którym miejscu na naszym timeline'ie musi znajdować się wskazana karta. No ale dobrze, od początku, jak przebiega rozgrywka? Do wykonania mamy dwie akcje w trakcie trwania jednej rundy. Do wyboru będziemy mieli dobranie dwóch kart. I jak widzicie, tutaj mamy dwa otwory, czyli możemy wykonać dwie takie same akcje w trakcie trwania naszej rundy. Akcje będziemy wykonywać na zmianę z resztą graczy. Możemy zagrać kartę, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, opłacając koszt danej karty, czyli odrzucając powiedzmy o te dwie karty, biorę tą kartę, kładę ją na polu numer 2 i czekam, aż wypadnie z planszy. A jak będzie wypadać? Już za chwilkę Wam powiem. Kolejną akcją, którą możemy wykonać, to progres. Progres polega na tym, że bierzemy jedną kartę i możemy ją przesunąć o dwa pola albo dwie karty po jednym polu, żeby przybliżyć i przyspieszyć tak jakby powołanie danego bohatera do walki w naszym imieniu. No dobrze, ale jak nasi bohaterowie z tej linii czasu będą nam trafiać do naszej strefy aktywnej? Na początku każdej rundy będziemy brali ten oto kafelek, który jest wysunięty, będziemy go umieszczać na końcu całej planszetki i przepychać planszetkę tak, żeby kolejny kafelek nam wypadł. Wtedy karta, która się na nim znajduje, trafia do strefy aktywnej i już możemy korzystać z jej efektów, czy to pasywnych, czy to aktywnego natychmiastowego w postaci pioruna, czy właśnie tych aktywowanych w poszczególnych rundach.
Kolejna akcja to jest przejęcie bądź fortyfikacja. Przejęcie mówi o tym, że bierzemy naszych bohaterów, których musimy mieć już w tej części i mówimy, że będziemy przejmować dane źródło. Jeśli przejmujemy dane źródło, bierzemy naszego bohatera, umieszczamy go w ten sposób z wystającymi znaczkami ponad danym źródłem, uzyskujemy efekt, który się tutaj znajduje i kontynuujemy rozgrywkę. Bardzo ważna, istotna rzecz, znaczki, które są tutaj wyszczególnione, dalej funkcjonują. Jeśli jakiś efekt się do nich odwołuje, dalej możemy z niego skorzystać. W ramach tej akcji również możemy wykonać fortyfikację, czyli tutaj dwójeczka na zielonej fladze. Fortyfikacja polega na tym, że muszę przebić siłą moich jednostek wartość, która znajduje się przy drugiej fladze. Zawsze przebijamy wartości, nie równa, tylko wyższa wartość od wskazanej na kartach źródeł. W chwili, kiedy przebijemy tą wartość, karta zostanie ufortyfikowana, chowamy wszystkie karty pod spód i one już nie biorą udziału w rozgrywce, ale będą nam punktować na koniec gry. W kwestii źródeł i przejmowania i fortyfikowania ich, bardzo istotnym elementem jest to, że karta, która jest przejęta, może być odbita przez innego gracza. Po tym, jak już zostanie sfortyfikowana, niestety takie działanie nie będzie możliwe. W ramach rundy są jeszcze dwie darmowe akcje. Jedna to jest dołożenie do naszego źródła naszych bohaterów, żeby je wzmocnić, oraz właśnie skorzystanie z tych płomienków, czyli efektów, które znajdują się na kartach i mają taki oto płomień. Zaznaczamy to wtedy specjalnymi znacznikami, że taki efekt został wykorzystany, bo możemy z niego skorzystać tylko raz na rundę. No dobrze, kiedy dobiega koniec rozgrywki w Echoes of Time? Mianowicie, albo jeśli wszystkie źródła zostaną sfortyfikowane, albo jeśli zostanie tutaj przywołane 12 bohaterów. Bardzo istotny element w chwili, kiedy sfortyfikujemy bądź przejmiemy dane źródło, bohaterowie pod spodem nie liczą się do tych limitów, ale samo źródło zajmuje nam 2 miejsca w tych 12. Teraz już wiecie, jak mniej więcej gra się w Echoes of Time. Jak widzicie, gra nie jest skomplikowana. Jest to raczej tytuł taki dość lekki, ale nie prostacki. Zdecydowanie tutaj te efekty na kartach powodują, że będziemy często musieli główkować nad strategią, jaką obrać w danej rozgrywce. Szczególnie, że ten aspekt losowości, który się tutaj pojawia, czyli dobieranie tych kart z dużego deka, będzie powodował, że musimy reagować na bieżąco. Efekty negatywnej interakcji również nie będą po naszej stronie i będą powodowały, że często będziemy musieli zrzucić jedną czy dwie karty z tych, które już posiadamy, co będzie zmuszało nas do modyfikacji tej naszej strategii, którą sobie obraliśmy. Dodatkowo opłacając koszty kart do ich zagrywania, również poświęcamy karty, które znajdują się u nas na ręku. W rozgrywkach, które my przeprowadziliśmy na 2 i 3 osoby, była taka sytuacja oczywiście, że przemieniliśmy bardzo dużo tych kart, co uważam na plus, bo ja lubię się zapoznać z całą tutaj gamą możliwości, ale też nie powodowało to wielkiego zysku nad, powiedzmy, nowym graczem, którego się wprowadzało w rozgrywkę. Ja bawiłem się przy tym naprawdę świetnie, chociaż miałem troszeczkę takie delikatne uczucie, że gra mi się za szybko skończyła. Jeszcze miałem tam coś do dogrania, jeszcze coś chciałem zaplanować, a tu jednak ciach! Niestety ktoś ufortyfikował ostatnie źródło i gra się po prostu domknęła. Mam na to mały pomysł, może warto spróbować. Jeszcze nie próbowałem, ale chętnie spróbuję i się z wami podzielę, co o tym sądzę. Spróbować dołożyć jedną dodatkową kartę źródła. Mamy te karty w pudełku troszeczkę górką, bo część chowamy, więc myślę, że spróbuję sobie popsuć któregoś razu wizję autora. Może on to już testował i sprawdzał i z jakiejś magicznej przyczyny tego nie zrobił, ale ja czuję niedosyt. A może on tak właśnie chciał? Może to było właśnie celem autora, wywołanie tego niedosytu u nas, że skończymy rozgrywkę i mamy w głowie jeszcze ten aspekt, że kurde, jeszcze to bym zagrał, jeszcze to bym zagrał, jeszcze to bym spróbował, tego nie ma, kurczę. Mamy to, że jaramy się tym, że wykonaliśmy takie czy nie inne kombo, które pozwoliło nam wykonać więcej ruchów niż inni gracze w ramach tych dwóch akcji, które wykonujemy w trakcie rundy. No ale zostaje taki duży niedosyt, że jeszcze tyle sobie w głowie zaplanowałem, a tu już ciach, koniec gry. No, Sam mam strasznie mieszane w tym temacie uczucia. No dobrze, dla kogo jest ta gra? Na pewno dla kogoś, kto lubi sobie pogłówkować. Jest to tytuł moim zdaniem taki Family Plus, bardziej ograni gracze rodzinni spokojnie sobie w tym poradzą. Jest to pozycja na pewno z lżejszych, łatwych do wytłumaczenia, bo zasady są naprawdę nieskomplikowane. Tam instrukcja ma 4 kartki, więc raz, dwa przejdziemy i będziemy w stanie w nią grać. Na pochwałę na pewno też bardzo należy tu zwrócić uwagę na instrukcję. Instrukcja jest napisana czytelnie, ma wszelkie wątpliwości, jak dochodzi, bardzo szybko i łatwo jesteśmy w stanie sobie je wyjaśnić i sprawdzić w instrukcji, bo wszystkie hasła, które się pojawiają w grze, znajdują się w instrukcji i są klarownie wytłumaczone. Bardzo doceniam takie coś i bardzo trzeba tutaj pochwalić właśnie ten warsztat, że tak to zostało przygotowane.
Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do zwrócenia uwagi na ten tytuł, bo moim zdaniem jest naprawdę warto. Jest to lekki, przyjemny tytuł, wykonany genialnie. Grafiki, ilustracje, ojej. Mnie urzekły i naprawdę nie mogłem oderwać oka po prostu od tych kart, które trafiały do mnie na rękę. No a jednak trzeba było grać, a nie zamulać, więc no świetna robota tutaj z tej strony właśnie designowej tej pozycji. Was zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Na razie, do następnego. Cześć.
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.